Jakie znaczenie ma terapia zajęciowa w psychiatrii? O tym rozmawiano na konferencji w Wielkopolskim Samorządowym Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego. Medyk podjął ten temat z uwagi na obecność przypadków psychiatrycznych w naszej lokalnej społeczności.
Przez dwa i pół roku nas praktycznie nie było, ponieważ żeśmy byli w remoncie takim, że tak powiem, generalnym. Dzisiaj można się cieszyć, że sala jest pełna. Terapia zajęciowa w psychiatrii, taki tytuł tej konferencji, naszego wystąpienia koleżanek, nauczycielek, które prowadzą zajęcia na kierunku terapeuta zajęciowy. Kształcimy na, kształcimy na tym kierunku od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku. Większość naszych absolwentów to pracownicy placówek, które znajdują się na terenie Gniezna, powiatu, a nawet województwa. Nasi absolwenci pracują w wielu placówkach. Bardzo się cieszę, że wielu z nich to są pracownicy Wojewódzkiego Szpitala dla Nerwowo i Psychicznie Chorych Dziekanka. I to już jest wykształcona kadra. Nie mówię, że nie było przedtem, natomiast ta kadra rzeczywiście jest w tej chwili uzupełniona i wykształcona na, na poziomie. Dla kogo? Zaprosiliśmy również, zaprosiliśmy oprócz naszych absolwentów i słuchaczy również młodzież zespołu szkół ekonomicznych. Nie ukrywam, że myślimy, że być może którzy, niektórzy z nich będą chcieli przyjść do naszej szkoły. Dlatego dzisiejsza konferencja połączona jest również z warsztatami, na których będą mogli wykonywać różne rzeczy, których uczą się terapeuci zajęciowi i być może będzie to jakiś taki przyczynek do tego, żeby przyjść do naszej szkoły i się uczyć.
Wykład pod tytułem Terapia w sztuce, sztuka w terapii był gwoździem programu konferencji. Wniosek z niego jest taki, że medytacja pomaga dopłynąć do świadomości, tłumaczył profesor Robert Bartel z Uniwersytetu Artystycznego w Poznaniu.
Sztuka pomaga i terapia pomaga e, sztuce. Dlatego taki tytuł wykładu. Dlatego, że mm, to jest próba też, takie są założenia arteterapii, to jest próba odnalezienia siebie samego, to znaczy osiągnięcia wglądu, przeniesienia treści traumatycznych czy treści problemów i na sztukę. A potem uświadom, dzięki sztuce, dzięki temu powstałemu dziełu, jak i procesowi terapeutycznemu, arteterapeutycznemu, można poddać to omówieniu, czyli przeniesieniu jakby na poziom e, Kory i lewej półkuli i racjonalizowaniu, zracjonalizowaniu tego problemu, czyli próba dojścia. I to pomaga zarówno artystom, jak i osobom z jakimiś problemami czy zaburzeniami. Ponieważ jest to terapia grupowa, to obraz, każdy obraz jest poddawany omówieniu przez uczestników terapii. I mm, wbrew pozorom najciekawsze są takie interpretacje, które są ze sobą sprzeczne. Wydawałoby się to dziwne, ale yy, tak jak potem się okazuje, to one są dopełniające się. Czyli im więcej różnych zdań na temat fantazji, bo mówimy, że to są, każdy się dzieli swoimi fantazjami na temat pracy jakiegoś uczestnika, to y, potem y, to z, y, w jedną całość y, się strukturalizuje i okazuje się, że ta osoba y, może sama po pewnym czasie, bo to nie, nie od razu przecież następuje, odczytać właściwy sens tego, co namalowała. Bo artysta zostawia na płótnie czy w innej postaci wiele znaków, które sam zaplanował, ale równie wiele przypadkowych, czy takich, których sens do końca sam nie zna. Pracuje się nad tym, tą właściwą interpretację zna sam pacjent oraz <clears throat> w dużej części terapeuta. Z tym, że omawianie obrazu i interpretacja potem musi iść w parze razem z historią pacjenta. Nie można omawiać obrazu nie znając tej historii zupełnie. Znaczy omawiać można, tylko nie można stawiać żadnej diagnozy, ani nie można pracować. Nie można też na podstawie jednej pracy powiedzieć, co jest, tak jak często bywa to mylone. Otóż pracuje się w różny sposób, jest bardzo wiele metod. Ja ostatnio bardzo dużo, duży nacisk kładę na arteterapię opartą o mindfulness. To jest dosyć modny termin w tej chwili, ale generalnie chodzi o łączenie medytacji z, ze sztuką. Dlatego, że ta medytacja to tak naprawdę jest przypływanie do świadomości. Ludzie często kojarzą błędnie medytację z odpływaniem od świadomości, z marzeniem e, sennym nawet. Otóż nie, to jest właśnie bycie tu i teraz, w każdym momencie. I skupianie się na tu i teraz, na chociażby oddechu, Jest podstawową rzeczą, dlatego że my często jesteśmy w przeszłości, to znaczy myślimy o tym, co nam nie wyszło w życiu, albo różne takie rzeczy, albo boimy się przyszłości, myślimy o tym, co będzie, a nie jesteśmy tu i teraz. A chodzi o to, żeby być świadomie tu i teraz, być uważnym na każdy, każdą rzecz. Łącznie zacząć trzeba od samego siebie. Czyli zaczynamy od własnego ciała, od własnego oddechu, ale potem rozszerzamy tą uważność również na innych ludzi, na zwierzęta, na rośliny, na <clears throat> bardzo wiele sygnałów ze wszystkich receptorów.
Szkoła zaprezentowała także wystawę z pracami słuchaczy studiujących na kierunku terapeuta zajęciowy. Zwrócono na niej uwagę na wiele ciekawych perspektyw, które spotykają na swojej ścieżce edukacyjnej.